Kto dziś zapodaje stresy? Znowu Esi wypluwa wersety i łamie wersy. Za plecami najlepsi White House duzersi miotają beat. Dziś zabiorę cię na trip. Niektórzy sądzą, że mit to, lecz ci, co dotyczy ich, to potwierdzą w mig, że to nie pipszo, lecz historia ciszą. Owiana z dawna nieopowiedziana, spowita tajemnicą. Rzeczywistość powiązana ściśle z ulicą, niczym weed z fifą. Liczysz na biwa? Przykro mi, to nie ten klimat. Dzisiaj proces, ja nawijam tak, skruchy brak, kodeks 2 winien, bo wychodzę przeciw rurom. Numero uno, wyprawa po złote runo. Znów będziemy górą winien. Zaprawiony tequili kielichem od 9-3 na scenie z żywym bitem, koncerty nie liche winien, choć nie powinien żyć kompromisem natury skrytej i władać sprytem. Poszczęści mi się albo zginę, po części nie wywinę się objęciom śmierci. Ten miraż minie, posłuchaj dziś mnie. Tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, na dwa. Bujaj tak do rytmów, tak do tych słów, rap artystów bez namysłu, ścisłych przysłów. Tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, dwa. Więc raz, raz, dwa, mikrofon sprawdzam, rymu gazda, no to jazda. Wypasam moje hasła na halach miasta. Czas to moja passa, w rękawie as, czasem dwa, dobrze wygląda. Nie na akord jak Honda, dobrą jakość ten ziom daje dziś i SI z Wongo, wciąż chory syn. Od lat słyszę błysk, potem gwizd, popycha mój biznes do przodu na łatwiznę, nie ma powodu. Jedno oko wciąż czujne, nawet we śnie nigdy nie śpię, w dziwnym mieście wciąż w stresie. Powietrze niesie wieść, że nasz gatunek zabija całą resztę na planecie. Odwracam się napięcie, napięcie rośnie we mnie zwierzęciem. Nie będę, choć ze krwi ledwie drzemie, w głębi gnębi mnie nieustanny brak pęgi i lęki w kolejce po lepsze życie. Odkąd 16 lat prysło, gotowy na wszystko, nie jeden wyskok, bo wykrzywił ci pysk, yo! Ponownie na scenie, stara szkoła w cenie, bo ponownie kładę dłonie na mikrofonie, yo! Yo, niewielkie yo, ale całkiem spore, z białym domem, gówno chore. Dziś wieczorem tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, na dwa. Bujaj tak do rytmów, tak do tych słów, rap artystów bez namysłu, ścisłych przysłów. Tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, dwa. Więc raz, raz, dwa, mikrofon sprawdzam, rymu gazda, wypasam moje hasła, dalej jazda. Scena cała częstochowskim rymem promowana, na kolanach pierwszy pion pada, partia nie rozegrana. Naćpana neonów kolażem, odurzona mamony mirażem, życie pisze bieg starzeń, dalej marzę. Dziś moje myśli to istny wyścig, czy sen się ziści, wielkie korzyści czerpię zawiści wszelkie i zawijam w bletkę szelest liści. Lekko piździ tu, lecz wkrótce na wyspy ciepłe, wszyscy bliscy i ból. Na ziemię znów powrót tu, lekki gul, brak snu, brak tchu, wciąż w biegu, ogon gryzą Pudełkowa miasta perspektywa przykrywa horyzont, głos wzywa, żeby rwać ogniwa. Anestetyk na barze coraz mniej chwyta. O co biega pyta, życie mija, szukasz klucza. Jeden wcześniej znika, reszta słusznie dożywa. No więc jedno warzywa, pamięć żywa, po nich wciąż ksywa. Lub chłód pomnika, nie wnikaj za głęboko w dziennika, tego treść świta. Arcy, wygli, górę kielichy wznieście, niechaj wzrośnie ciśnienie w mieście. <laughs> Tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, na dwa. Bujaj tak do rytmów, tak do tych słów, rap artystów bez namysłu, ścisłych przysłów. Tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, dwa. Więc raz, raz, dwa, mikrofon sprawdzam, rymu gazda, wybasa moje hasła, dalej jazda. Tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, na dwa. Bujaj tak do rytmów, tak do tych słów, rap artystów bez namysłu, ścisłych przysłów. Tak nawijam ja, taktyka moja zabija, technika nie chuda, liryka buja na raz, dwa. Więc raz, raz, dwa, mikrofon sprawdzam, rymu gazda, wybasa moje hasła, dalej jazda.
Nocą płynę, nocą szukam i żyję. Nocą przelewam myśli, czekam na iskrę i na płomień. W ciemności tonę, jeszcze głębiej, mam bliżej do niej. Nocą płonę, nocą szukam i żyję. Nocą przelewam myśli, czekam na iskrę i na płomień. W ciemności tonę, jeszcze głębiej, mam bliżej do niej. Ulice żyją, ulice pragną, ulice piją i ulice kradną. Tam za tym rogiem dostałem wszystko, tam nie ma Boga, śmierć tak się blisko. Ta noc jest wszystkim, co mam, ta noc jest życie ma. Dotykam dna tej nocy, czekam na naprawdę ból. Oddam wszystko za ten jeden raz, wszystko oddam. Mogłem być wszystkim, mogłem spełniać sny, mogłem być bliżej niż ktokolwiek, mogłem żyć ja. Mogłem być wszystkim, mogłem być tam, gdzie ty, mogłem być bliżej niż ktokolwiek, mogłem żyć ja. Ta noc płonie tak jak płoną moje dni. Ta noc płonie tak jak płoną Te dni. Ta noc odda wszystko i pokój i ból. Jestem tam, gdzie nigdy nie był nikt. Jestem tam, gdzie ty. To jak trip, to jak burza i mrok, jak upadek, który zmienia wszystko. To jak skok w głębi czuję, że jest coś, czego nie dotknął nikt. Nie oddałem im wszystkiego, proszę. Teraz śpi, jestem blisko, jestem tam, gdzie nigdy nie był nikt. Ja mam tylko ciebie, proszę. Teraz śpi, ta ulica żyje życiem, ulica kocha skrycie, ulica ściąga w dół, ta ulica jest na szczycie. Oddałem wszystko, dostałem więcej. Żyję za szybko, by móc chcieć jeszcze.
Ta noc jest wszystkim, co mam. Ta noc jest życiem, aha. Dotykam dna tej nocy, czekam na naprawdę ból. Oddam wszystko za ten jeden raz, wszystko oddam. Mogłem być wszystkim, mogłem spełniać sny, mogłem być bliżej niż ktokolwiek, mogłem żyć, mogłem być wszystkim, mogłem być tam, gdzie ty, mogłem być bliżej niż ktokolwiek, mogłem żyć. Ta noc płonie tak jak płoną moje dni. Ta noc płonie tak jak płoną te dni. Ta noc odda wszystko i pokój i ból. Jestem tam, gdzie nigdy nie był nikt. Jestem tam, gdzie ty.
Przyjechali kamraci, każdy jara i nie płaci. Przyjechali debile, każdy pali, tylko chwilę. Przyjechali kowboje, każdy pali, co swoje. Przyjechali Indianie, każdy pali, co nastanie. Przybyli chuligani, bo są najarani. Przybyły głowy tęgie, każda jara prawie pęknie. Przybyli prości ludzie, których szanuję, więc zapalmy coś razem.